Ponad tydzień temu na oficjalnym koncie Star Raila zostały zapowiedziane nam nowe postacie na wersję trzy kropka pięć. Tylko kim one tak właściwie są? Poza tym, że kolejnymi Chryzosherami oczywiście. Na temat Cerydry, jak i HYSILENS w samej głównej fabule zbyt wielu informacji nie znajdziemy. Czasami są wspominane przez jakieś postacie, choć częściej wymienia się HYSILENS i na tym właściwie się kończy. Co raczej nie dziwne, patrząc na to, że ich Coreflame były odniesione, zanim pojawiliśmy się na Amphoriusie jako Trailblazer, a HYSILENS podobnież już nie żyje. Stan Cerydry jest nam właściwie nieznany. Być może w trzy kropka cztery oficjalnie poznamy je już w grze, a ich stan się wyjaśni, ale to dopiero za tydzień. Z pomocą przybywa jednak dodany w trzy kropka trzy tekst, możliwy do znalezienia w zniszczonej Okemie, gdy odbudujemy jednego z kamiennych lwów. Tekst nazywany The First Flame-chase Journey, który chciałbym wam dzisiaj przybliżyć. Tym samym ostrzegam o możliwych spoilerach z wersji trzy kropka trzy i poprzednich. Cofnijmy się jednak na chwilę, aby każdą z pań wprowadzić, zanim opowiem wam ich historię, bo są ze sobą dosyć mocno związane. Ich banery w jednej wersji to nie jest przypadek. Jak czytamy na Instagramie Star Raila, HYSILENS to postać podążająca ścieżką Nihility o atrybucie fizycznym. Zaznaczę też od razu, że o jej roli w grze nie będę się rozwodził, bo póki co to tylko spekulacje. Przechodząc zaś do faktów, jej opis głosi nam, że w dawnych czasach nosiła imię Helektra, zaś aktualnie znana jest pod imieniem HYSILENS. To dowódczyni rycerzy Świętego Miasta, Okemy. Przypisany jej tytuł brzmi Wave Strumming Knight, co tłumaczy się dosłownie na brzdąkająca falami rycerka, jakkolwiek to nie brzmi. Zaś fragment Styksja, nadbrzeżne miasto upojenia i marzeń, gdzie echa starych pieśni wciąż dryfują wśród fal, zdecydowanie wskazuje nam na jej powiązanie ze Styksją, która aktualnie jest miastem śmierci. To miejsce wyglądało kiedyś o wiele lepiej. Reszta tekstu skupia się na ujawnieniu nam, że HYSILENS to dziedziczka Coreflame Oceanu, kielicha obfitości Fagosy, która być może jest inspirowana nawet Dionizosem. W końcu to też był bóg yy, imprez i wina. W mitologii greckiej oczywiście. Całość kończy się, cytując: Przedstawienie musi trwać, nawet jeżeli nadzieja jest tak krucha jak bąbelki, fale będą płynąć naprzód. W samej grze zaś o HYSILENS mogliśmy słyszeć już między innymi od Aglaei lub Cipher. W końcu nawet w jednym z trailerów Złotej Ery HYSILENS znajduje się na tym samym arcie co one. Była im bardzo bliska, a jej śmierć w najbardziej znanym nam cyklu Amphoriusa i smutek z tym związany podzielił Aglae i Cipher na długie lata. Była im niesamowicie bliska. Dla Aglaei znaczyła podobnie wiele co Cipher, a ile znaczyła Cipher raczej wiecie. Fagousa, z którą HYSILENS jest związana, to tytan oceanów i sztormów, jak i władca wszelkich imprez i bankietów. Zgodnie z mitologią Amphoriusa, tytan ten bywał określany jako kapryśny z obsesją na punkcie przyjemności.
Coś, czego zupełnie nie odczuwam od HYSILENS. Nauczył ludzi, jak tworzyć wino, pieśni i tańce. Do tego wiecznie rywalizował z Georiosem, tytanem ziemi, którego również formy nie znamy. Fagousa dzierży też na sobie obowiązek zmycia grzechów świata. Łaźnie obdarzone jej błogosławieństwem, które możemy znaleźć w Okemie, nie tylko pomagają na rany, ale i leczą ducha. Ludność Okemy ogólnie bardzo je sobie ceni. W sumie kto by takich łaźni sobie nie cenił, w końcu uleczyć ducha, wyleczyć rany. Dajcie mi takie łaźnie, przydałyby się. <laughs> Przechodząc zaś do Cerydry, informacji będzie tutaj zdecydowanie mniej. Jak czytamy na Instagramie, Cerydra to postać podążająca ścieżką harmonii, co do tej pory mnie zadziwia, znając już jej historię, o atrybucie wiatru. Spekuluje się, że będzie best supportem do Phainona. Dzierży wiele tytułów nadanych jej przez lud, takich jak Nosicielka Płomienia, Władczyni, Tyranka, Imperatorka, Supreme Commander lub nawet Chessmaster Monarch, czyli monarcha mistrzyni szach, co wskazuje na jej utalentowanie w strategicznym myśleniu. Pochodzi z północnego imperium, zaginionej dynastii, gdzie zamarznięte ziemie płoną ambicjami podboju. To Chrysos Heir dzierżąca Coreflame prawa, szal sprawiedliwości Talantona. Wpis zakończony jest tekstem. Rozstawcie swoje pionki, wyzwijcie bogów, ogłoście wyrok nad niewiernymi i wyryjcie drogę dla Flame-chase Journey w przeznaczeniu tego świata. To nie koniec, ścieżka Amphoriusa będzie płonąć poprzez gwiazdy. Zdecydowanie maluje nam się jednostka ustalająca wiele praw i pilnująca porządku, pasująca do Talantona. Pytanie, czy tych granic nie pilnująca zbyt rygorystycznie. Trochę taka bardziej poważna wersja Aglai, co ciekawe powiązana z prawem i wyglądająca trochę jak Furina? Wink wink. Z ciekawostek o samym Talantonie, Tytanie Prawa, to stworzył on główną walutę na Amphoriusie, która z automatu przewalutowywuje inne waluty, aby zachować równowagę pieniądza, a jego uczniowie osądzają innych, nie faworyzując nikogo, nawet jeśli będzie to inny tytan. No czyli Talanton to taki Bóg Revoluta, który szybko przewalutuje ci pieniądze. Tak. <laughs> Co warto zauważyć, design obydwu pań różni się od tego, który mieliśmy okazję zobaczyć w trailerze Golden Epic. Może to mieć jednak swoje wytłumaczenie, bo jeśli przez Phainona w trzy kropka cztery zaczniemy nowy cykl Amphoriusa, to będziemy mogli poznać ich lekko inne wcielenia. Zobaczymy, jak to wytłumaczą. O ile jakkolwiek, może to po prostu zmiany designowe. Ludzie się zmieniają, wiadomo. Obydwie postacie wprowadzone, to możemy wrócić do początków i to dosłownych. Do notatki The First Flame-chase Journey i żyć, jakie HYSILENS i Cerydra prowadziły, zanim pojawiliśmy się na Amphoriusie. Dowiecie się, jakie znaczenie w historii miały i co się z nimi właściwie stało. Będę dosłownie tłumaczyć notatkę, więc na ekranie zapewne zobaczycie jej angielską wersję, bo grafik do tego zbytnio nie ma. Tak więc story time będzie teraz taki bardzo, bardzo się wczuję. Posta- postaram się bardzo wczuć.
Jak wszyscy dobrze wiedzą, wyzwanie bogów przez Dayfinder Knight Celiose było początkiem pierwszej Flame-chase Journey. Niedługo po tym złote banery przesłoniły niebo, a herosi zaczęli zwracać swoje włócznie przeciwko sobie, rzucając się w prąd przeznaczenia, walcząc o boskość i prawo do niej. Jednakże prawda o tych czasach bywa bardziej skomplikowana niż znane wszystkim pieśni śpiewane przez bardów. Dziś ujawnię sekrety, których oryginalne kroniki nie mają odwagi wspomnieć. Wielu wierzy, że Okhema jako święte miasto miało za przeznaczone stać przez setki lat bez jakichkolwiek zawahań. Historia twierdzi jednak inaczej. Miasto to zbliżyło się do upadku więcej niż raz. Czy to przez długo trzymaną urazę, czy ogromne manipulacje spiskowców. W roku trzy tysiące osiemset sześćdziesiątym siódmym Light Calendar miasta stany Lukas, Ikaria i Corinth stworzyły zjednoczoną armię i ruszyły na Okhemę. Była to armia o przytłaczającej skali, pełna wojowników o brązowych hełmach i srebrnych zbrojach, ułożonych w formacje tak wielkie, aby wypełnić całe Dawncloud. Dane spalono, więc tekstu trochę brakuje. To się będzie powtarzać kilka razy, będę o tym pewnie wspominać dla kontekstu, bo jest to jednak notatka w grze, tam trochę rzeczy może brakować. Wtem plan uzurpatora z Lukas wypalił. Trzech wielkich generałów upadło jeden po drugim w rozwijającym się chaosie. Żołnierze rozstawieni w zewnętrznych fortecach, odcięci od zapasów i wsparcia, zostali pozostawieni jedynie z opcją poddania się. Przez chwilę otoczenie świętego miasta wydawało się zupełnie bezbronne, delikatne jak jajko na krawędzi przepaści. Wieści o nadchodzącej armii szybko dotarły do Okhemy. Rada Starszych zwołała trzydniowe zebranie ludu, które finalnie nie osiągnęło niczego innego niż powiększenia paniki. Szlachta i bogaci kupcy zamknęli się w swoich wielkich rezydencjach, wynajmując straż, aby obserwowała w zmianach, tworząc iluzję bezpieczeństwa. W tym czasie zwykli mieszkańcy i kapłani spędzili dni na modlitwach, wierząc, że boskie cuda ukażą najeźdźców i uratują Okhemę od naciągającej zagłady. Ponownie informacje zostały spalone. Okhema faktycznie została uratowana, lecz nie uratowali jej bogowie, tylko tajemnicza armia, która znikąd pojawiła się na polu bitwy. Jak ryba wślizgnęli się w potyczkę, nie nosząc banerów żadnego znanego w okolicy miasta. Formacje owej armii były zdyscyplinowane, a rozkazy o następnych ruchach wydawane bezbłędnie. Na samym jej przodzie znajdował się wojownik, dzierżący miecz zakrzywiony niczym łuk instrumentu z nitkami. No, instrumentu z gatunku szarpanych. Przedzierający się przez armię wroga, niczym tusz wylewający się na płótno pola bitwy.
Teraz już znamy jej imię. Była to półbóg oceanu Dux Gladiorium HYSILENS. W samej tej walce zabiła sześć tysięcy wrogów. Spływająca po niej krew w oczach ludu zmieniła ją w prawdziwy postrach. Po zabezpieczeniu pola bitwy ta armia nie odeszła od tak. Równym marszem ruszyła w stronę Okemy. Na jej czele znajdowała się dowódczyni Cerydra, która zostanie później znana jako półbóg prawa. Ogłosiła się najwyższym władcą całego miasta, obiecując, że przyniesie sprawiedliwość wszystkim jego mieszkańcom. Nie zajęło długo, gdy podjęła się drastycznych metod, aby oczyścić Radę Starszych, uciszając wszelką opozycję. Niektórzy nazywali ją dyktatorem, uzurpatorem, tyranką, ale nikt nie mógł zaprzeczyć, że pod jej rządami Okema szybko odzyskała swoją siłę, stawiając podwaliny pod pomyślność, jaką niesie ze sobą w dzisiejszych czasach. Po raz trzeci zawartość została spalona. Cerydra stworzyła ogromną armię i podbijała jedno miasto po drugim, podczas gdy mistrzyni miecza wciąż pozostawała u jej boku, ścinając najsilniejszych czempionów jednego po drugim. Wojna Chrysos Hearse ciągnęła się do momentu, gdy finalnie wraz z władcą Korinthu rzucającym się z okna w rozpaczy, konflikt dobiegł końca. Praktycznie własnoręcznie Cerydra i HYSILENS zakończyły wojny Chrysos Hearse, zabezpieczając pozycję Cerydry jako władczyni wspominanej przez wszystkich w świętym mieście. Gdy jej wsparcie zaczęło rosnąć, Cerydra sporządziła edykt obwieszczający realizację przepowiedni Kefale odnośnie Era Nova. Jej celem stało się upolowanie tytanów i zebranie ich coreflame'ów. Zebrała niesamowitą liczbę wojowników, uczonych, kapłanów i podróżników. Bohaterowie z różnych zakątków świata odpowiadali na jej wezwanie, a ich liczba przekraczała liczbę pilarów w pałacu. Ta wielka kampania została zapamiętana jako The First Flame-chase Journey, jednak nikt wtedy by nie pomyślał, że setki lat później bohaterowie będą musieli jeszcze raz wyruszyć tą samą ścieżką. Ostatni raz zawartość została spalona. I w ten sposób armia ścigająca płomienie spotkała się z gromką porażką. Od tego momentu niegdyś roztropna Cerydra przeszła przemianę. Stała się uparta, nie zważając na żadne rady, aż finalnie zupełnie zniknęła z oczu ludu. Dopiero gdy plecąca złoto Aglaea stanęła na wysokości zadania i przejęła po niej pozycję, porządek polityczny w Okemie nareszcie zaczął wracać do normy. W ramach docenienia mądrości i duszy przywódcy Aglei, Rada Starszych wyznaczyła ją jako nową głowę miasta. Tradycja, która ciągnie się po dziś dzień.
Jednakże wierzę, że Cerydra nie zniknęła od tak, jak to przedstawia Rada Starszych. Raczej rozpoczęła jeszcze większy plan, którego skutki dopiero przyjdzie nam poznać. Sam fakt, że prawo Amforiusa pozostaje niezłamane po dziś dzień, jest najsilniejszym dowodem jej wpływów. Zaś jeśli chodzi o Dux Gladiorum HYSILENS, niektórzy mówią, że wciąż chodzi po ziemiach Amforiusa, nosząc błogosławieństwo oceanu w swoich objęciach. Fale uderzające o wybrzeże. Być może są one niczym więcej jak szeptami jej samotności. To właściwie wszystko, czego możemy dowiedzieć się o tej dwójce. A sam tekst oczywiście nie wyjaśnia wszystkiego, aczkolwiek może rzucić wam większą perspektywę na to, jakimi osobami były obydwie panie. No i jest ciekawy pod względem historycznym, przynajmniej dla mnie. Jeśli zaś chodzi o temat ich możliwego dalszego życia, który kłóci się trochę z tym, co słyszeliśmy o HYSILENS w głównej historii, to nie mam na to odpowiedzi. Dowiemy się pewnie dopiero w kolejnych wersjach. Oczywiście na przestrzeni czasu obydwie postacie mogły się zmienić, możemy też poznać je w jakichś innych reinkarnacjach. Ich charakter nie musi być taki sam. To jednak są teksty sprzed y, tysiąca lat lub więcej. Mam nadzieję, że materiał się wam spodobał i jednak coś nowego do tematu wniósł. Zapraszam też do pisania komentarzy, lajkowania i napisania, czy planujecie może pulować po HYSILENS lub Cerydrę. Ja sam na razie skupiam się na Phainonie z moimi czterdziestoma wishami po wishowaniu na Cipher, tak więc może się uda. <laughs> Do następnego i bye!